Can I be your superhero? Superhero.
Witajcie. Dzisiaj mija prawie 6 miesięcy, od kiedy wyszedłem z wody i no przez ten okres nie poszukiwałem. W międzyczasie zająłem się budową. Także na moim kanale, jeżeli Was interesuje budowa, to zapraszam do oglądania. Dzisiaj oczywiście Lubczyna, bo mamy najbliżej, jest ładna pogoda, troszeczkę kropi, tam nawet się morsują ludzie. Nie ma wiatru, jest cudownie. Wręcz taka pogoda jest idealna jak na tą porę roku. Wczoraj wiało, przedwczoraj padało. No i dobra, wchodzimy do wody. Mam na sobie wodery i będziemy czesać. Zobaczymy, co nam zima przyniosła, co przemieszała. Zobaczymy, czy coś wyjdzie ciekawego. Także widzimy się przy lepszym sygnale. Trzymajcie się, na razie. No i mamy pierwszą zrywkę dzisiaj. Mamy trzeci sygnał i 20 groszy. 2018. Mamy kolejną monetkę, 10 groszy. Duży śmietnik. Chyba ktoś się wkurzył na detektorystów, bo dużo łusek jest po jakichś kapiszonach. Kolejne 20 groszy. Trzy kapsel. I wygrałem piwo z Tyskiego. Przejdź na ty. Ktoś wyrzucił kapsel darmowego browara. Ładny sygnał. Ja już to widzę. Mamy sreberko. Jest Matka Boska. Z drugiej strony pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Elegancko. Pierwsze sreberko w tym roku. Słuchajcie, chyba będę się zbierał, bo naprawdę zaczęło tak padać. Taka ładna pogoda była i nagle jest nie za ciekawie. Tych sygnałów też jest bardzo dużo śmieci. Nie wiem, czy się odzwyczaiłem z sygnałów po prostu i ciężko mi się cokolwiek namierza. Muszę na nowo nauczyć się wykrywacza. Zobaczymy. No, mam na sobie bluzę. Może za chwilę przestanie padać, ale no kurczę. Pierwsze wyjście i taki problem. Tylko te sreberko mi wyszło. Taki nieciekawy sygnał, ale go kopniemy.
Dużo gliny. Nie. Śmieci. Jakiś tam. Normalnie masakra jest. Na słuchawkach cały czas jest jakiś pobrzęk. Ale nic takiego konkretnego. Nie no, chyba będę się naprawdę zbierał. Dobra, zobaczymy. Jak coś, to się włączę jeszcze. Przestało padać. Słuchajcie, mamy dwie monetki w jednym koszyku. Złotówka z PRL-u i 10 groszy z PRL-u. Z jednego dołka. Nie wiem, chyba pokopiemy tutaj, może coś ciekawego wyjdzie. 49 rok, 10 groszy. A już myślałem, że bez znaku mennicy. I oczywiście dwójeczka z PRL-u. 10 groszy PRL. Sygnał 62. O kurde. Ja pierdzielę. Ale niestety za wysoki na coś dobrego, to jest aluminium. Ale mamy piękny, duży krzyż. <laughs> Praktycznie na wierzchu. No rzeźba. No jest. Jakby nie było. Mamy garbusa. Made in Thailand. Volkswagen. New Beetle. Synek się ucieszy. Mamy kawałek sreberka. Upadło. Kawałek sreberka. Zaraz wyciągnę. Mamy coś ciekawego. Chyba naparstek. Ale dziwny. A może to nie naparstek? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wygląda jak jakiś stary naparstek, ale nie, to chyba jest coś od żarówki. Bo widzę tu gwint. No dobra, okej.
5 groszy. Mamy starszą monetkę, 5 feningów. Nie wiem, nie mogę przeczytać, który to jest rocznik. No dobra. Wszedłem trochę głębiej, ale jest tak zimno. Zimna woda. Znaczy się, bo powietrze jest spoko, spoko, ale woda to ma chyba ze 3 stopnie, ja nie wiem. Za zimna jest, nie, wychodzę trochę płyciej. Wyszedłem na plażę, no i mamy 10 groszy. No dobra. Wyszliśmy już z wody, idziemy do auta. Na dzisiaj kończymy, zaraz wam zrobię podsumowanie. Jak na początek roku nie jest zbyt dobrze, ale nie jest też zbyt źle. Także wyjście zaliczone. Za chwilę się widzimy z powrotem. Witajcie, jesteśmy już na podsumowaniu. Pokażę wam, co udało się znaleźć. Z takich lepszych rzeczy, no to mamy tylko ten krzyż, niestety jest to aluminium. Wpadło nam 50, 65 groszy współczesnych, dwa sreberka. Tutaj mamy zawieszkę Matki Boskiej i jakaś, nie wiem, jakaś broszka, może coś to było, ale jest to sreberko. Słuchajcie, no dużo PRL-i i jak na wypad w tym roku to nie jest zbyt fajny, ale jednak jest. Ważne, że człowiek wyszedł trochę na świeże powietrze. Słuchajcie, ja zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmów z tamtego roku. Zobaczcie, co się udało mi znaleźć w tamtym roku. W tym roku mam nadzieję, że też będzie fajnie. Nastawiamy się tylko i wyłącznie na nurkowanie. No teraz jest jeszcze woda za zimna, nie mam sprzętu takiego, żebym mógł w tak zimnej wodzie nurkować. Może sobie kiedyś zafunduję coś takiego. No i tyle. No ja zapraszam Was też do subskrypcji mojego kanału, także trzymajcie się. Na razie.